Cześć, jestem Bartek i dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić jednym z moich modeli Offroad HPI Firestorm, zasilany silnikiem Nitro, Nitro G3.0. Samochód jest napędzany jedną tylnią osią, więc dziś chciałbym Wam pokazać plusy i minusy tego modelu. Jest to model Nitro, więc obudowa musi być nieco bardziej dostosowana do danego zasilania modelu. Większe dziurki, większa wentylacja, mniejsza temperatura. Więc tak, na pierwszy rzut oka rzuca się silnik. Silnik jest dość potężny, ładny, dobry. Jestem z niego bardzo zadowolony. Następnie jest zbiorniczek. Samochód przechodzi wraz z aparaturą 2,4 GHz. TF40 jest to aktualnie standardowe wyposażeniu HPI. Jest dobra, komfortowa. Nic specjalnego, ale wystarczy. Model jest RTR, czyli gotowy do jazdy. Wróćmy do modelu. Model jest wyposażony w dwa serwa wodoodporne, standardowe SW 10W. Powiem specjalnie, że serwa są niespecjalnie dobre, są do wymiany. Model posiadam od 3 miesięcy, 3-4 miesięcy niecałych, więc jakby to powiedzieć, jest dość nowy. Wyjechałem może około 5 litrów. Jeżdżę na paliwie Nitro 20%, firmy nie będę mówić, ale jest to co w czerwonej puszeczce. Co w nim ulepszyłem? Na pierwszy rzut oka oczywiście większy, silniejszy bumper firmy RPM, mocniejszy plastik. Następnie mam metalową część wzmacniającą przód w razie jakichkolwiek uderzeń. Metalowe wzmocnienie. Całkiem przyjemne firmy Integi. Następnie przymoncowałem silikonek, żeby tak nie pluł na oponę. W końcu tylko tylnie opony zasilane, więc nie chce się mieć utraty kontroli nad modelem. Potem są szkody i koszty. Jeżdżę wciąż na tak zwanym magazynku od baterii.
Używam akumulatorków, są bardziej wydajne i można je ładować, nieco tańszy koszt. Wielką zaletą modelu jest to, że jest strasznie zwinny, bardzo przyjemnie się go prowadzi. Ma dobre przyspieszenie, jak się go dobrze ustawi. A ustawienie się oczywiście robi jak najbardziej zdrowe, żeby było jak najbardziej komfortowe. Amortyzatory są standardowe, tak jak widać głównie jest to na standardowych częściach. Mało rzeczy jest tu poprawionych. Jest dość wysoko ustawiony, lubię sobie czasem nim poskakać czy pojeździć po naprawdę nierównym terenie. Przód też jest leciutki. Model nie waży zbyt wiele, jest dość lekki. Wielką wadą tego modelu jest to, że jest bardzo wadliwy hamulec. Tą płytkę trzeba wymieniać raz na miesiąc, nieraz nawet pęka wcześniej, więc warto mieć ten dysk w zapasie. Model jest odpalany metodą szarpania, tak zwaną szarpanką. Model jest cały w 100% wodoodporny. Powiem szczerze, jeszcze nie robiłem testów. Zrobię testy, kiedy kupię normalny pakiet do baterii. Model ma wbudowany failsafe. Model oczywiście mam go włączonego. Choć zawsze po każdej jeździe rozładowywuję akumulatorki i ładuję ponownie. Jeżdżę tak mniej więcej 2-3 godziny. Staram się jak najczęściej, żeby model nie był za długo. Odwrócę model z drugiej strony trochę. Wymieniłem także przewody na bardziej kolorowe. Posiadam też kolorowe klipsy. Przednie opony są, uważam, że są troszkę niedopasowane, no chyba że ktoś jeździ po wielkim piasku albo po pustyni, no to dobra. Na asfalcie nie spisują się zbyt dobrze, za to tylnie są znakomite, ładne, fajne, dobrze się trzymają. I nawet zdarza się, że model staje mi dęba. Najważniejsze rzeczy, które potrzebujesz do modelu Nitro, jest to podgrzewacz. Zaraz po podgrzewaczu termometr. Jest to naprawdę bardzo ważna sprawa. Nie zwlekajcie zakupem. Może i to nie jest jeden z najtańszych zakupów, ale naprawdę jest konieczny. Klucze do ustawiania samochodu, obrotów wysokich i niskich iglic.
Klucz do odkręcania świecy. A na temat świecy używam standardowej, średniej temperatury i porządne klucze. Naprawdę wydajcie pieniądze na porządne klucze. Mniej uszkodzonych śrubek, mniej problemów. I klucze do odkręcania opon. I oczywiście butelka. Najlepiej, żeby była zawsze pełna. Najlepsze butelki są te, które się nie kończą. Więc to wszystko, co potrzebujecie do modelu Nitro na sam początek. Cześć, pozdrawiam wszystkich RC maniaków, a w szczególności całą ekipę FSong TV i fsong.pl. Cześć!